Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Witam dzisiaj o poranku. Duża luka wzrostowa na WIG dwadzieścia i co dalej? To jest temat przewodni tego wpisu. Na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków oraz oczywiście informuję, że jutro jesteśmy we Wrocławiu, w poniedziałek jesteśmy w Bydgoszczy i w Gdańsku, a we wtorek jesteśmy w Olsztynie i w Białymstoku z usługą zarządzania portfelem, czyli Asset Management. Osoby, które są zainteresowane tego typu usługą, proszę o kontakt, numer telefonu i adres e-mail jest podany poniżej. Spotkamy się i pomyślimy o wspólnym biznesie. Zaczynamy! Duża luka wzrostowa na WIG dwadzieścia i co dalej? Dlaczego tak optymistyczny ton? Dlatego, że wczoraj indeks Standard and Poor's już punktowo zaatakował psychologiczny, potężny opór w okolicach pięciu tysięcy punktów. Przypominam, że mamy sesję teraz teoretycznie na przeczekanie, na doczekanie do superważnych danych o inflacji, które poznamy w przyszłym tygodniu dla Stanów Zjednoczonych, a pomimo to popyt na ryzyko atakuje i dźwiga indeks giełdowy w okolice tego potężnego psychologicznego oporu. No i pytanie jest uzasadnione, co dalej? Czy indeks Standard and Poor's zachowa się w sposób klasyczny z wykorzystaniem analizy technicznej? Mamy bardzo gładki poziom psychologiczny pięciu tysięcy punktów. Mamy także górną krawędź kanału wzrostowego, która punktowo przebiega w okolicach pięciu tysięcy dwudziestu punktów. No i to są idealne momenty, okola, idealne, e, okolice do tego, żeby przynajmniej zatrzymać tutaj tendencję wzrostową, żeby wykonać kolejną korektę w tej fali wzrostowej, która od października wyniosła nas już o prawie dziewięćset punktów. No naprawdę i pytanie jest takie, co dalej z indeksem Standard and Poor's, więc pochodną tego pytania jest to, jak duża będzie luka wzrostowa na indeksie WIG dwadzieścia, bo prawdopodobnie luka wzrostowa będzie miała miejsce, ale przede wszystkim pytanie jest, co dalej? Czy inwestorzy uwierzą w tendencję wzrostową, w kontynuację ruchu w górę, czy też wykorzystają, wykorzystają te wyższe poziomy raczej do sprzedawania niż kupowania? Naprawdę to jest najbardziej pasjonujące pytanie, na które będziemy dzisiaj szukać odpowiedzi i od kondycji popytu praktycznie na całym świecie będzie uzależnione to, jaka będzie interpretacja tych wydarzeń wczorajszych na indeksie Standard and Poor's, e, ponieważ będziemy, e, wkrótce możli-, będziemy mieć możliwość wkrótce e, zachowania, które dodatkowo zwiększy zmienność. Proszę zwrócić uwagę, że futures, instrumenty pochodne po zakończeniu sesji nie wykazują chęci na już teraz generowanie korekty, dlatego też optymizm powinien być, powinien cały czas mieć miejsce, a jest on dodatkowo wzmacniany zachowaniem indeksu giełdowego w Japonii, który też bardzo ładnie rośnie i jest to też wspomagane ostatnimi słowami sprzed paru godzin prezesa Banku Centralnego w Japonii, który stwierdził, że nawet gdyby doszło do jednej podwyżki stóp procentowej, która by doprowadziła do tego, że już nie będzie ujemnych stóp procentowych w Japonii, to jest mało prawdopodobne, że będą dalsze podwyżki stóp procentowych. I tego typu retoryka sprawiła, że indeksy giełdowe zaczęły dzisiaj bardzo mocno rosnąć w Japonii, co powinno także zwiększyć falę optymizmu dzisiaj na indeksie WIG dwadzieścia i generalnie w Europie. Sesja w Korei jest neutralna, natomiast na chwilę obecną obserwujemy brak potwierdzenia tego optymizmu na giełdzie w Chinach. Wygląda na to, że ta najszybsza linia trendu spadkowego widoczna na tym wykresie na indeksie Hang Seng jednak działa i nie pozwala popytowi na przyjęcie inicjatywy, a najsłabiej, najgorzej wygląda to na rynku miedzi, gdzie staramy się nawet wybić dołem z tego czteromiesięcznego kanału wzrostowego. Dzisiaj w Azji popyt tylko lekko stara się wydźwignąć cenę miedzi nad poziom osiem tysięcy trzysta punktów. Cały czas ta dolna krawędź tego czteromiesięcznego kanału wzrostowego jest w grze, ale jeżeli mielibyśmy myśleć o większym optymizmie, zwłaszcza w Europie, który płynąłby z Azji, a zwłaszcza sygnalizowałby pewnego rodzaju ożywienie koniunktury w chińskiej gospodarce i w ogóle na chińskim rynku kapitałowym, no to powinniśmy obserwować wzrosty ceny miedzi. Aż takich dynamicznych wzrostów nie obserwujemy, raczej występuje ochota na spadki, a to źle świadczy o kondycji chińskiego parkietu oraz chińskiej gospodarki. Dlatego też jest to czynnik, który osłabia i nie powoduje, o, nie powoduje dynamicznych wzrostów w podobnej skali, jak to ma miejsce w Stanach Zjednoczonych na giełdach europejskich. Warto być tego świadomym. Natomiast oczywiście pol-, polska giełda, jak i niemiecka powinna na to zareagować. Jest duża szansa na to, że indeks DAX utrzyma się jednak nad poziomem siedemnaście tysięcy punktów, a to dawałoby podstawy jednak cały czas do tego optymizmu, który sygnalizowałby nam, że i giełda w Niemczech ma potencjał ku temu, żeby ruszyć mocniej w górę. Widzę także tendencję, widzę także potencjał dalszych wzrostów na indeksie Nikkei.
Na indeksie giełdy w, na innych giełdach w Azji, w Australii jest potencjał wzrostowy, ale jest także potencjał wzrostowy na giełdzie w Stanach Zjednoczonych cały czas, a zwłaszcza na spółkach technologicznych. Proszę zwrócić uwagę, że co prawda indeks Standard and Poor's jest na swoich poziomach ekstremalnych, ale do podobnego górnego ograniczenia kanału wzrostowego, ale w tym wypadku o czteromiesięcznej historii, na indeksie Nasdaq brakuje nam jeszcze e, około siedmiuset do ośmiuset punktów bezpiecznej przestrzeni bez żadnych nowych sygnałów, a to naprawdę sygnalizuje, że potencjał wzrostowy spółek technologicznych cały czas jest zdecydowanie większy niż indeksu giełdowego w Stanach Zjednoczonych, ale gdyby jednak doszło do przebicia tej górnej krawędzi szesnastomiesięcznego kanału wzrostowego, co widać na tym następnym wykresie, to otworzy się naprawdę przestrzeń do hiperpolizacji tendencji wzrostowej, co może nas doprowadzić bardzo szybko do wzrostu o kolejne ponad dziesięć procent, ponieważ zniesienia Fibonacciego nałożone w przestrzeni sygnalizują, że zniesienia wyprzedzające dają nam kolejne potencjalne opory dopiero w rejonie pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt punktów. Dlatego też jesteśmy w bardzo wrażliwym, dużym, ciekawym miejscu. Indeksy giełdowe na razie zdradzają ochotę na wzrosty. Jesteśmy w miejscu, na które należy uważać, ponieważ tendencja wzrostowa może się tutaj e, zakończyć. No i należy też moim zdaniem bardzo ściśle, bardzo uważnie obserwować to, co się dzisiaj wydarzy. Czy po wyższych otwarciach będzie dominować nastawienie na spadki, a to źle wróżyłoby e, zwłaszcza Europie, czy też e, będziemy świadkami utrzymywania się popytu nawet pomimo tendencji wzrostowej. To wszystko jest oczywiście zabarwione oczekiwaniami na obniżki stóp procentowych i na tym następnym wykresie widzimy, jak dla Stanów Zjednoczonych się to kształtuje. Fed zapowiedział trzy obniżki stóp procentowych, natomiast rynek widzi nawet pięć obniżek stóp procentowych i jak widzimy na przestrzeni ostatnich kilku tygodni dość płasko w rynku jest około sto trzydzieści pięć do stu czterdziestu punktów bazowych obniżek do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i dopiero te perspektywy danych o inflacji będą miały szansę wybić rynek z, z tej konsolidacji, którą widzieć, widzimy tutaj na wykresach. Rynek także będzie obserwował bardzo ściśle to, co się wydarzy na amerykańskich obligacjach, chociaż dzisiaj i teraz amerykańskie rentowności po prostu czekają na dane o inflacji. Natomiast jestem pod wrażeniem, że amerykański dolar jednak próbuje się osłabić i to przed danymi o inflacji. Przypominam, że teraz mamy dwa ważne poziomy do obserwacji na eurodolarze. jeden przecinek zero siedem od dołu, jeden przecinek zero osiem od góry i w takim wypadku myślę, że do inflacji nie uda się przejść tych poziomów, a gdyby tak się udało, a daje na to około dwadzieścia procent prawdopodobieństwa, byłby to sygnał bardzo dużej siły jednej albo drugiej strony rynkowego boju. Na uwagę także zasługuje jen i w tym wypadku chodzi o to, co się dzieje na początku sesji amerykańskiej, gdzie na przestrzeni ostatnich dni nasze systemy sygnalizują, że powstają bardzo mocne impulsy, więc bardzo warto zwrócić uwagę na rynku walutowym, co się dzieje w okolicach godziny piętnastej trzydzieści na parach związanych z jenem. Możemy wtedy przeżyć tak zwane spajki, czyli dynamiczne, krótkoterminowe ruchy, impulsy, no i należy być wtedy na to przygotowanym. Popyt na ryzyko widać także na Bitcoinie, który rosnąć przekraczając barierę czterdziestu czterech tysięcy dolarów, zdradza, że ma ochotę przetestować ostatnie maksima hossy, czyli okolice czterdziestu ośmiu i pół tysiąca dolarów. I moim zdaniem jest to teraz scenariusz bazowy, a sam Bitcoin potwierdza wzrost globalnego popytu na ryzyko. I na koniec polskie aktywa już bezpośrednio, szukanie odpowiedzi na pytanie duża luka wzrostowa na WIG dwadzieścia i co dalej. W pierwszej kolejności patrzmy na zachowanie polskiego złotego, który wyznacza siłę albo słabość napływu kapitału zagranicznego do naszego kraju. Jak widzimy, opory w rejonie cztery zero sześć się obroniły. Rynek sygnalizuje ochotę do umocnienia złotego, ale nie ma jakiegoś zdecydowanego impulsu na, na ten, na, w kierunku krajowej waluty. Taki impuls może się pojawić. Przypominam, dzisiaj po godzinie piętnastej rozpoczyna się konferencja prasowa prezesa Glapińskiego. Będzie on uzasadniał wczorajszą decyzję Rady Polityki Pieniężnej o pozostawieniu stóp procentowych na niezmienionym poziomie. Rynek będzie szukał pytań, odpowiedzi na pytania, w którą stronę podążą stopy procentowe w tym roku w naszym kraju. No i dopiero wtedy rynek krajowej waluty może zareagować i podobnie polskie obligacje, które są cały czas na newralgicznym poziomie oporu pięć przecinek trzydzieści dwa, ale przede wszystkim my będziemy patrzeć na indeks WIG dwadzieścia i wracam do szukania odpowiedzi na pytanie duża luka wzrostowa na WIG dwadzieścia i co dalej. Dlaczego? Ponieważ ostatnie opory, y, y, które powstały, które zostaliśmy, y, które testowaliśmy w tym tygodniu, nie zostały utworzone w przypadkowym miejscu. Przypominam, wykres bardzo długoterminowy, tam jest trzynastoletnia linia trendu spadkowego, czyli okolice dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć to, to jest miejsce, na które rynek naprawdę zwraca uwagę. Jeżeli się dzisiaj otworzymy z luką wzrostową, rynek będzie testował na początku sesji te poziomy, zobaczymy, co się dalej wydarzy. Jeżeli popyt na ryzyko będzie miał dobre intencje, to po wyższym otwarciu popyt na ryzyko będzie utrzymywał i będzie zwiększał, będzie za każdym razem w ujęciu intradayowym e, tworzył nowe dzisiejsze maksima ruchu wzrostowego. Natomiast jeżeli po wyższym otwarciu nastąpi podaż, atak podaży, będziemy świadkami przewagi tych sprzedających, no to będzie to zła wiadomość, będzie potwierdzała słabość rynku w okolicach tych oporów, będzie sygnalizowała, że te wyższe poziomy są wykorzystywane do sprzedaży i zmniejszy się prawdopodobieństwo dalszych szybkich wzrostów. Natomiast naj, najbardziej złą wiadomością podczas dzisiejszej sesji byłaby ta, gdyby po dużym, gdy, gdyby po otwarciu z dużą luką wzrostową doszło do spadków i do zamknięcia całej tej dzisiejszej powstałej luki spadkowej. Jeżeli do tego dojdzie, byłaby to naprawdę bardzo zła wiadomość, w ujęciu oczywiście krótkoterminowym, bo perspektywa średnio- i długoterminowa cały czas jest niezachwiana i zdecydowanie w takiej sytuacji ja osobiście nastawiam się na kontynuację tendencji wzrostowej, czyli hossy na warszawskim parkiecie. Ale teraz ze względu na e, okoliczności tak międzynarodowe na indeksie Standard and Poor's, jak i na krajową słabość, takie problemy mogą wystąpić, dlatego też bądźmy bardzo wyczuleni. Ostrożnie podchodźmy do rynku po tym, co się wydarzy na otwarciu, jak duża będzie luka wzrostowa i co się dalej wydarzy, czyli czy popyt będzie miał przewagę, czy też ta okazja będzie wykorzystywana do sprzedaży i po wyższym otwarciu będziemy świadkami próby zanegowania tendencji wzrostowej. To naprawdę ma dzisiaj duże znaczenie. Jeżeli sesja będzie przebiegała na dużym obrocie, to dzisiejsze wydarzenia będą bardzo mocno prognostyczne dotyczące tego, co się może wydarzyć na warszawskim parkiecie w drugiej połowie lutego. Taka moim zdaniem jest perspektywa. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. A jeżeli ktoś chce dołączyć do kapitałów, którymi ja zarządzam w usłudze Asset Management, zarządzania portfelem w Niezależnym Domu Maklerskim S A, to zachęcam do bezpośredniego kontaktu z nami, spotkań indywidualnych. Trwa nasz objazd po Polsce, spotkania z klientami. Jutro w piątek spotka- spotykamy się we Wrocławiu. W poniedziałek w następnym tygodniu spotykamy się w Bydgoszczy i w Gdańsku, a we wtorek w Olsztynie i w Białymstoku. Więc jeżeli jesteście zainteresowani dołączeniem do, o, do tych kapitałów, którymi ja zarządzam, chcecie ra- robić razem z nami biznes, wykorzystywać rynki finansowe, to naprawdę zachęcam do tego, żeby się z nami skontaktować. Tam na dole jest numer telefonu, adres e-mail. Proszę wysłać zgłoszenie, a my ustalimy termin i miejsce spotkania. Wszystkiego dobrego, dużej dodatniej stopy zwrotu podczas dzisiejszej sesji. Trzymajcie się, cześć!